Gdzie jest szczoteczka do zębów? Nie ma? A gdzie jest?
A szukałaś?
Natalka? Gdzie jest? Nie ma?
Nie ma.
Nunia? Gdzie jest?
Nie ma. Nie ma. Nie ma.
Nie ma?
Nie. Jak Natalka teraz ząbki umyje?
Nie ma?
Czym umyjesz? Będziemy pieskiem myć, tak? Na pieska nałożymy pastę? Au, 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 au. Piesek. A idziemy się myć? Myj, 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 myj. Nie ma.